Zapachy, które są dostępne w House of Merlo oraz Lulua, między innymi Eccentricity kawowe, które mam, kadzidlane Delusion, leśne e, Forest, ja nie przekręciłam nazwy. Także generalnie opowiadałam o tych zapachach, e, dwa z nich mam e, inne po prostu bardziej tak poznawczo. E, oprócz tego zapachy laboratoryjne, z których mam flakon e, Patchouli, nie, e, Tobacco Rose oraz Wood Orange oraz um, personalizowane Oriental Wood, które wcale nie są dla mnie Oriental, ale już pomijając tę kwestię, to bardziej na myślniku pewnego mojego kochanego lusterka Muglera. Oraz mam właśnie dwa zapachy na zamówienie, te urodzinowe, które miały być zapachem owoców rzuconych w ciemny las. Jest wersja słodsza z rekonstrukcją miodły i wersja późniejsza bez tej rekonstrukcji z taką silniejszą fazą świeżą, fazą wytrawną, fazą morską. Przepiękny zapach, który myślę, że jak skończę, to będę chciała więcej. One się zmieniały w czasie, gdy je dostałam. To widzę teraz, jak je poznaję na nowo. To nawet ta wersja pierwsza słodsza, to nawet ta wersja słodsza, mam wrażenie, że tej słodyczy ma mniej, też że dostała takiego akcentu e, inhalacyjnego, e, trochę takiego e, inhalacji drzewek, lasu iglastego. E, także ona się generalnie zmieniła. Żałuję, że nie poznawałam części, nie sprawdzałam części obu wersji. A nie robiłam tego dlatego, że po prostu trochę wyjęta z życia byłam przez tą nieszczęsną przeprowadzkę. W ogóle teraz nawet muszę zrezygnować z takiego filmiku, jak idę do lekarza. Były takie nagrywane, dlatego że jest zimno. Właśnie, a teraz akurat jadę do lekarza. I tylko tutaj <laughs> w drodze, że tak powiem, nagrałam, bo zawsze nagrywałam, były takie filmiki, jak szłam do lekarza. To była tak troszkę dłuższa trasa od przystanku. Natomiast teraz już wiem, że, że generalnie yy, tam nie zdążę nagrać, nie zdążę. No, nie dam rady, bo już jest zimno. Mm. A moja droga z kolei do lekarza tym razem tutaj jest trochę dłuższa na przystanek niż tam, na pierwotny. Trochę zagmatwane, to znaczy więcej rozwiązań mam tutaj do jechania do tego lekarza, tylko po prostu przez to, że było więcej rozwiązań, nawet nie wiedziałam, na co się zdecydować. Zdecydowałam się w końcu na przystanek, gdzie mam po prostu dwie opcje. Co nie znaczy, że wyjdzie korzystnie, bo może dopiero co coś odjechało, chociaż nie widziałam. W każdym bądź razie trochę żałuję, bo wydaje mi się, że można było zaobserwować więcej tych zmian. Na pewno jeżeli chodzi o tę wersję późniejszą, ona od samego początku mi się podobała i ona jakoś tak bardzo się nie zmieniła, na przykład jak teraz ostatnio używałam, już po przeprowadzce. Natomiast ym, ta wersja słodsza, mam wrażenie, że się przegryzła i nabrała pewnych niuansów. Ta słodycz y, jest generalnie taka, bym powiedziała, bardziej, y, bardziej Ło, ja się tu stawię, żeby było jakoś trochę ciszej i jakoś w miarę znośne tło. <laughs> Jakieś trochę bardziej, o, może tutaj drzewko. No trochę, no wszędzie jakieś to auta, to budynki, to coś. Także trochę średnio. W każdym bądź razie, a może tutaj. A tutaj będzie ładny kadr, tylko żebym ja po prostu też jeszcze zdążyła zareagować, jak podjedzie e, autobus. Ale mam tutaj dobry punkt obserwacyjny, także myślę, że zareaguję. W ogóle do takiej pięknej, śnieżnej aury pasuje ta późniejsza wersja. Ta taka bardzo ponura, wytrawna. Ona jest takim lasem ciemnym, z taką właśnie trochę chłodem. O, i jedzie. Także towarzyszy mi... O, chyba sobie tu przejdę. E, towarzyszy mi e, taka aura słodkiej inhalacyjności, słodkich ziół, słodkiej mięty na jednym adresu, słodkiej troszeczkę takiej bardziej drzewek iglastych, żywic, ziół na drugiej. Powiem szczerze, ciekawie to wszystko wybrzmiewa ten e, dirt, dirty. One się zrobiły troszeczkę takie zielono-butelkowe w tle, natomiast ta mięta zrobiła się troszeczkę słodsza. Tak, także <laughs> nagrywam w ogóle na raty w kilku kawałkach, bo pauzowałam, jak jechałam. I tu ciągle przejścia. Tak teraz mam do lekarza, że muszę na tysiąc krótkich kawałków podjeżdżać. W sensie to są bardzo krótkie trasy, ale, ale muszę się przesiadać. Generalnie, chociaż nie, miałam w sumie jeden bezpośredni, trochę się przejść. Może tak było, ale z tym są często e, jakieś problemy, wypada, nie wypada, także wolałam jednak pójść na trochę pewniejsze miejsce. Ja i tak zawsze przychodzę spóźniona do lekarza, e, ale, ale mogę się spóźnić do jakiejś określonej pory, do maksymalnego czasu przyjmowania lekarza, także muszę to też brać pod uwagę oczywiście. Dzisiaj chyba trochę po powrocie poporządkuję te półki perfumowe. Trochę poprzeglądam, co ze mną zostanie, co nie. A to wszystko między innymi dlatego, że już raczej dzisiaj sobie daruję, po pierwsze jest zimno, wyjazd do zdalna, nawet nie chodzi, że jest zimno, bo jest dużo miejsc takich, gdzie, że tak powiem, jest ciepło, pawilon, nie pawilony, ale, ale kwestia już jest taka, że już trzy razy byłam w tym tygodniu. Wczoraj akurat pojechaliśmy razem, Darek miał wolne, wcześniej na krótko pojechałam sobie dwa razy sama na szybko. Też dzisiaj też moja mama wpaść i może się z nią przyjadę zobaczyć yy, w kilka miejsc, yy, także nie wiem. Natomiast chcę jakiś tam dzisiaj część czasu, chociaż dwie trzy godziny przeznaczyć na, na porządkowanie, trochę pogrupowanie tego, trochę ogarnięcie co gdzie mam. Muszę też powiedzieć, że ta nowsza wersja, nie nowsza wersja, już mówiłam.
Linia siedem.
Muszę powiedzieć, że ta pierwsza wersja, czyli ta Los Bosques Morele de Caramelo, <clears throat> Mam wrażenie, że jak się przegryzła, trochę się zmieniła, ale też y, nabrała na nośności i na trwałości. Gdzie na przykład wcześniej uważałam, że ta późniejsza wersja była silniejsza, trwalsza, bardziej ekspansywna, to teraz i tą, i tę wersję uważam za naprawdę dobrą parametrową. Cały czas ta aura mocno, że tak powiem, dopełnia kwestię tej zieloności i słodszej już mięty w Lushu. Dajcie znać, czy coś z Lusha znacie, czy coś może znacie z zapachów jak Petrynki, czy coś może z tego filmu zaciekawiło. Wczoraj w ogóle wieczornie testowaliśmy skóra damska kontra skóra męska, ten zapach X ym, Grzegorza.
Linia siedemnaście.
A w ogóle jak już mam taką aurę, taką właśnie śniegową, mroźną zieleń, butelkowa zieleń w połączeniu właśnie z śniegiem na tej zieleni, to w taką aurę idealnie pasuje Rundholz, niemiecka marka niszowa dostępna Musenbar Mars, jak również ta właśnie późniejsza, pozbawiona rekonstrukcji jodły moja wersja, czyli to M F O Magias Forestales Oscuridad. Yy, więc idealnie pasują. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Co jeszcze chciałam powiedzieć? <clears throat> A, testowaliśmy wczoraj ten zapach X i powiem szczerze, w ogóle yy, <clears throat> nawet bym zaproponowała fajne nazwę dla tego zapachu. <clears throat> Albo Cafe Tierra Verde, czyli kawa ziemia zielona, albo Cafe y, Planteria, w takim sensie od planta, jest taka trochę zabawa tematem neologizm, y, czyli kawa roślinność. One są takie właśnie roślinne, trochę fizjologiczne tej roślinności i jest ta kawa, ale taka bardziej subtelna. Natomiast na Darku ten zapach, tak jak często wspominałam, że na Darku mi się coś bardziej podobało. Pokazywało jakieś ciekawsze jeszcze rzeczy, co nie znaczy, że na mnie nie pokazywało, ale po prostu inaczej ta skóra męska z czymś na przykład reagowała, z czymś, co jest ogólnie jakimś klimatem unisex i po prostu zupełnie inny odbiór na skórze damskiej i na skórze męskiej. To muszę przyznać, że akurat ten zapach mi kompletnie nie pasował. Na Darku był bardzo fizjologiczny, natomiast na mnie, tak jak powiedziałam, to był taki trochę zapach momentami dla... Pasował mi na zapach dla nietoperza w ogóle. A propos takich klimatów jak Zoologist, powiedziałabym, że bardziej mi pasował dla nietoperza niż nowy nietoperz, czyli dawny nietoperz, chociaż nie każda wersja, według mnie były reformulacje, pasowała i właśnie ten X, ale wiem, że Grzegorz już mi coś pisał, że może on podpiął pod tą serię zwierzątkową u siebie, bo będzie, jest Oryx na przykład, tutaj by był jakiś inny. <clears throat> To jest fajny pomysł, to nie zrobiła tylko marka Zoologist, nie wiem, kto tam pierwszy zrobił, ale na przykład jest marka dostępna w House of Merlo, gdzie są takie zapachy jak Flaming, Python oraz jeszcze coś jednego. E, oczywiście pojawiał się też, jest taki Salvador Dali, chyba Ocelot, Ocelot. Jest oczywiście Pantera i to różne pantery w marce Cartier. W ogóle jeżeli chodzi o markę Cartier, Cartier będę miała trzy nowe zapachy, w tym jeden zielony flakon.
E, także opowiem, jak odbiorę. Ponoć ten zielony najbardziej udany, są się intrygujący, zmienne, różne ciekawe niuanse. Tam są tak dąb, tam są tak różne nuty zielone, tam jest tak mech, tam też jest taki trochę i ściółka, i drzewa, i zieleń, i zioła. Tam też jest pistacja. A propos pistacji to mam też Amazing Jade marki Noe. Chyba jeszcze nigdy nie opowiadałam o tym zapachu, także może opowiem niedługo. Podpasowały mi te wszystkie połączenia i przesiadki, ja już jestem prawie na miejscu, także zaraz kończę. Nawet chyba jestem parę minut przed czasem. Mogę a propos takich słodszych żywic, które na przykład można doświadczyć w marce Olympic Orchids. To muszę przyznać, że to też jest bardzo ciekawy motyw na taką aurę mroźną. W ogóle zapachów Olympic Orchids na takie właśnie zielenie śnieżne w otoczeniu. Może bym polecała sprawdzić Blackbird, takie jeżyny w ciemnym lesie, też z żywicami. Takie właśnie ciemne owoce do tej aury butelkowej zieleni z śniegiem. Myślę, że jeszcze dorzucić taki właśnie burgund i będzie idealnie. Także dziękuję za uwagę, kończę. Dajcie znać, co u Was dzisiaj w użyciu perfumowym.